Cześć, w tym poradniku pokażę Ci, jak zmienić motyw przeglądarki Mozilla, Mozilla Firefox yy, przez internet. Wchodzimy na stronę internetową yy, w w w kropka mozilla myślnik europe kropka org slash pl slash firefox. Wejdziemy na tą stronę, wchodzimy w zakładkę dodatki. W kategoriach szukamy minimotywy i mamy tu wiele różnych motywów do Firefoxa. Według mnie jest to bardzo ciekawe rozwiązanie. Każdy może urozmaicić, urozmaicić swoją przeglądarkę. Ta mi się na przykład podoba. Można najechać po prostu i możemy podejrzeć, jak to wygląda. Jak już na przykład się zdecydujemy, klikamy na niego. Klikamy zainstaluj to. I motyw już mamy zainstalowany. Już, już motyw jest zmieniony. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału na YouTube, komentowania, oceniania oraz zapraszam na stronę i polecam ją cyfroń kropka p l. Fajne forum, jest wiele ciekawych rzeczy. Na nim można znaleźć gry różnych takich. Po prostu wejdźcie i sami zobaczcie. To by było wszystko. Cześć.